Będzie to wiadomość od Wszechświata, więc jeżeli trafiłaś, trafiłeś na ten filmik, to zapraszam do posłuchania. Zapraszam również na sesje prywatne do mnie i taką sesję możecie umówić ze mną na priv. Mam, słuchajcie, taką całkiem nowiuśką talię tarota, taką troszkę mroczną i ciemną. Dzisiaj przyszła do mnie i chciałam sprawdzić, wypróbować jej energię. Sprawdźmy więc, co Wszechświat poprzez tą talię chciałby Tobie powiedzieć właśnie teraz. Proszę bardzo. The Magician. Mamy kartę maga. Eee, ktoś siedzi i spisuje swoje intencje, tak? S-, wyczarowuje sobie swoje przyszłe życie, przelewając to na papier, tak? Eee, kreuje, korzystając ze swojej intuicji, wyobraźni, kreatywności e, i korzystając z wszystkich żywiołów, e, kreuje swoje przyszłe życie i wysyła intencje do Wszechświata. Zobaczmy, jakie to są intencje. Jakie to są intencje? Jakie to są intencje? Jakie życie chciałaby mieć ta osoba? Co chciałaby dostać od sił wyższych? I jakie? Co to są za marzenia? Hmm? No, mamy tutaj kartę piątki mieczy. Myślę, że w tej chwili ta osoba jest w jakimś takim e, ciężkim okresie swojego życia. Zobaczcie, tutaj pada deszcz, jest jakaś burza z tyłu, ktoś go goni, jest jakaś rywalizacja. Jest w, ten człowiek w jakimś no, niezbyt dobrym momencie swojego życia, tak? Ucieka przed kimś. Nie chce już być tu, gdzie pada. Wchodzi w jakby strefę jasności, tak? I zobaczmy, co jeszcze. Jakie to są marzenia i co ten, ta energia manifestuje. Mhm. No i już Wam pokazuję. To jest karta cesarza, czyli ta, ten mężczyzna chciałby być takim mężczyzną pełnowystarczalnym. E, Cesarz czy władca to jest król wszystkich królów w tarocie. Czyli jego marzeniem jest mieć wszystko, tak? No i być może to jest dobra manifestacja, bo czemu sobie żałować, tak? Oczywiście tutaj, żeby zostać takim władcą, no trzeba też dużo pracy, tak? Bo nic nam przez okno do domu samo nie wpada. W związku z tym wiecie, że wszechświat jest sprawiedliwy i takie dary no, daje też osobom, które sobie zasługują, tak? Razem z tym cesarzem wypadła mi dziewiątka kielichów i to też jest karta pełni szczęścia. Nie pokazuje mi się tutaj, żeby ta osoba manifestowała jakąś inną osobę w swoim życiu. Chciałaby być szczęśliwa sama, tak? To jest jeden człowiek. Czyli mamy tutaj szczęśliwego cesarza. Dobrze, to sprawdźmy, co jeszcze powinniśmy wiedzieć. No, pięknie. Ta osoba ma bardzo wielką nadzieję i pokazuje mi się również karta gwiazdy. Jest to zawsze dla mnie wsparcie wszechświata, czyli no, mm, śmiem twierdzić, że ta osoba zasłu- zasługuje sobie e, na to, żeby wszechświat wysłuchał tych intencji i tych manifestacji, ponieważ mamy tutaj wsparcie tego wszechświata, tak? Mm. I prawdopodobnie ma ta osoba duża szansę na spełnienie tych manifestacji, tak? Mhm. Mamy tutaj też kartę siódemki mieczy. No myślę, że ta osoba musi z tym skończyć. Bardzo możliwe, że albo była osobą, która nie była do końca uczciwa, albo no, manipulowała, ale w ten nieodpowiedni sposób, tak? I myślę, że tutaj karty pokazują kogoś, kto przez to mógł y, mieć kiepski okres w swoim życiu do tej pory, ale być może już się rozliczył z tego, tak? No i ja o tym mówię i tutaj mamy kartę sądu, tak? <laughs> Sąd, tak? To jest karta sądu, karta sprawiedliwości, przepraszam, sprawiedliwości, justice, e, która no prawdopodobnie e, rozsądzi tutaj, czy tej osobie, czy tą osobę mm, obdarować, tak? Tym szczęściem, e, które ta osoba sobie manifestuje. Mam tutaj kartę również Sił Wyższych. To jest taka dodatkowa karta w talii, która zawsze jest dla mnie również kartami Sił Wyższych, czyli ja myślę, że ta osoba, ta osoba jest testowana w tej chwili. E, przechodzi wszelkie testy, czy mm, zrezygnowała już z jakiejś nieuczciwości, z jakiejś manipulacji, tak? E, i życia niezgodnie z prawdą. I przechodzi ta osoba w tej chwili test i siły wyższe bardzo tą osobę mają na oku i obserwują. Także w zależności od tego, w jaki sposób ta osoba będzie teraz postępowała od tej chwili, tak sprawiedliwość ją osądzi. I zobaczmy, co tu nam jeszcze się pokazuje. Myślę, że ta osoba jednak bardzo się stara i przerobiła już wszystkie lekcje. No oczywiście to się nie dzieje tak na wstryknięcie, tak? Tylko mówię, siły wyższe bardzo często testują, tak? I bardzo długo jeszcze tego człowieka. Natomiast no myślę, że ta sprawiedliwość chce dać mu jednak bratnią duszę. Mamy dwójkę kielichów. Zobaczcie, jaka piękna karta. I myślę, że to też jest e, coś, co ta osoba manifestowała. Dobrze. I zobaczmy, co jeszcze ta sprawiedliwość chce Tobie dać, temu człowiekowi, tak? Bo to pewnie chodzi o Ciebie. Co jeszcze chce dać sprawiedliwość? Mhm. Słuchajcie, przepiękna karta. Ja uwielbiam tą kartę, bo to jest czwórka buław. To jest, to jest karta e, zjednoczenia bratnich dusz. Zobaczcie, bratnie dusze idą tutaj i wcale nie jest im łatwo, bo one idą do góry po schodach. Zobaczcie, jak bardzo muszą sobie zasłużyć, żeby dojść do swojego domku na górze. Pięknie jest ta karta też pokazana. Ona zazwyczaj w kartach Tarota jest zupełnie inaczej pokazana, jako takie świętowanie. Natomiast zobaczcie, tam na samej górze, nie wiem czy to widać, tam jest domek i tam świeci słońce. Natomiast te osoby muszą odrobić lekcję. Muszą odrobić lekcję. Muszą pokazać siłom wyższym, czy zapracowały sobie na to, tak?
I właśnie ten, ta energia, która jest w postaci tego maga, to jest właśnie jedna z tych dwóch osób, tak? I tu jest jedna z tych dwóch osób, a ta druga to jest jej bratnia dusza. Także tak, myślę, że odrobisz lekcję i myślę, że dla Ciebie po jakimś ciężkim okresie przychodzi czas na nagrody. Także manifestuj dalej.